Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, to jest sprawozdanie z polowania. Ponieważ mam dzisiaj urodzinki, to postanowiłem e, tym osobom, które u mnie często są na streamie, zrobić prezent. To jest polowanie o czołg Dicker Max. E, jeden z tych pojazdów, które tutaj widzicie, ma szansę go wygrać. Typowe polowanie na szczura. Panowie oczywiście teraz mnie muszą ukatrupić, ponieważ ja chciałbym się pomiędzy nimi przerzucać ładnie. O, i dlatego zaraz tutaj, no, widzę, problemy były z celnością, ale okej. Słuchajcie, typowe polowanie na szczura. Czołgi do trzeciego poziomu są szczurkami i mają za zadanie jak najdłużej uciekać. Przypominam, że nie można tym razem się zatrzymywać ani chować. Chodzi o to, żeby bitwa była bardzo, bardzo dynamiczna. Myśliwymi są artylerie do piątego poziomu. E, no, może nie powinienem tego mówić, bo wszyscy to wiedzą, ale jeżeli ktoś obejrzy ten film, który jeszcze nie widział, proszę bardzo, już dwie artylerie tutaj widzę. <laughs> Dostał, dostał pancer. Któż to jest? Kolega pięć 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 Lechu. Zobaczcie, jak Priest go goni. Nie wiem, czy on silnika nie ma. Uwaga. Czy uda mu się? <laughs> Chodzi o to, żeby szczurek jak najdłużej przetrwał, słuchajcie. No, udało mu się. O, niestety. Niestety, dobra. Mamy tutaj, proszę bardzo, kolejny. Ponieważ Dicker Max jest jeden, więc wymyśliłem, że albo dostanie go najlepszy szczurek, albo najlepszy myśliwy. Po prostu zrobimy losowanie na zasadzie liczby parzyste myśliwy. O kurczę, tam jaki fajny wybuch był. E, dobra, zostały raz, dwa, trzy, sześć szczurków zostało nam. Ten ucieka tutaj jak najdalej. Przerzucimy się na jakiegoś... Ten też jest bezpieczny względnie, ten też. A czy ten ucieknie? No, udaje mu się, tylko że tutaj już widzę coraz więcej jest artylerii. Zobaczymy. Stawka jest bardzo wysoka. Można dzisiaj już zimny łokietek robić w Dicker Maxie. Także panowie, trzymać się jak najdłużej, <laughs> kurczę. No, grill. Grill jest bardzo niebezpieczny. Niestety kolega nie trafił. Oj, podpalonko było.
No cóż, łatwa zdobycz będzie.
Działo naprawione, ale z celnością będą wielkie problemy.
Uwaga. Czy ucieknie? Oj, nie udało się. <laughs> Widzę, że jeden kolega ma trzech, y, trzech, przepraszam, trzech ukatrupionych już. I czy wjedzie ten między wagony? Zobaczymy, czy wjedzie między wagony. Wjechał. Nie, nie, nie. O! Dobra, zostały dwa szczurki. Jeden jest w miarę bezpieczny, a drugi? Drugi również. Dobra, dobra, dobra. No ten na zielonym jest bardzo bezpieczny. Jest to kolega Zieleniec dwadzieścia jeden. Następny kolega to jest tutaj E. Karol. Dostał, dostał. Zobaczcie, co się dzieje. O! Czyli tym sposobem wygrał kolega Zieleniec. Znaczy, no ma pięćdziesiąt procent szansy, że będzie wylosowany na Dicker Maxa, ale jeszcze bitwa się oczywiście nie skończyła, ponieważ yy, dwie osoby mają po trzy fragi. Jeżeli któraś z tych osób ukatrupi kolegę, no to wtedy ma pewną wygraną, prawda? Oj, dostał, dostał.
Nie możemy strzelać. Gąsienica zerwana, stoimy! Możemy już strzelać.
Ma naprawiarkę. Dlaczego nie używa kolega naprawiarki? Tego nie kumam za bardzo. Przecież widzę, że ma naprawiarkę. Dobra, zobaczymy, jak długo przeżyje. No już amatorów na niego jest wielu. Uwaga. <laughs> O Jezus, to było... <laughs> Rozstrzelali go, kurczę. Rozstrzelali go. <laughs> E, dobra. Zobaczymy teraz, o co chodzi. E, I zrobimy losowanie. Więc tak. Kolega Zieleniec weźmie udział w losowaniu oraz kolega Filgar. E, o ile dobrze widzę, bo trzy fragi, raz, dwa, trzech zrobiło po trzy fragi i tu kolega Filgar pięćset czterdzieści dziewięć, e, czyli będziemy losowali pomiędzy kolegą Zieleńcem a Filgarem. E, no to tyle, słuchajcie. Tego oczywiście nie będę już nagrywał. Chciałem tylko wam pokazać tą konkurencję i żegnam się z wami. Do usłyszenia.